Witam Was serdecznie. Dzisiejszy film będzie ostatnim z cyklu realizacji tej oto tacy. Zapraszam. Jak pamiętacie, zakończyłem pracę na wykonaniu tych oto wczepów na jaskółczy ogon. A dzisiaj chciałem pokazać i opowiedzieć jeszcze, jakie czynności jeszcze wykonałem, żeby wykończyć ten produkt. Zacząłem od zerkowania i wyszlifowania tych wszystkich wewnętrznych ścianek tacy, do których miałbym problem z dojściem po zmontowaniu tacy. Tak więc te wszystkie erki zrobiłem wcześniej. Następnym etapem było przygotowanie płyciny, czyli tego spodu tacy, we wcześniej wyfrezowany rowek. I tutaj kolejny problem pojawił się, dlatego że jeśli zrobiliśmy to dokładnie, to wszystko w porządku. Ale jeśli krawędzie po złączeniu przesunęły nam się nawet o milimetr czy pół milimetra, automatycznie ten rowek, który był wykonany wcześniej, również nie był spasowany, tylko przesunięty między tą ścianką boczną a tą długą, również o te pół milimetra czy milimetr. Co za tym idzie, płycina, którą chciałem tutaj włożyć, na jednej ściance pasowała, a na drugiej ściance nie pasowała. I tutaj chyba zrobiłbym to w innej kolejności, to znaczy jeśli będę wykonywał jeszcze takie tace kiedyś, najpierw wykonam wszystkie wczepy, zmontuję tacę. Jeśli tu się pojawiła jakaś nierówność, wyrównam to, żeby te ścianki pasowały idealnie i dopiero wtedy proponowałbym frezować ten rowek pod płycinę. I to wszystko. Po zmontowaniu, po ściśnięciu nastąpiło klejenie. Przygotowałem sobie takie kliny, które były ścięte pod 10 stopni, czyli były 10-stopniowymi klinami, żeby móc ścisnąć tą tacę w ściskach z jednej i z drugiej strony, pokleić i gotowe. Po sklejeniu Strug w rękę i zebrać idealnie te wszystkie nierówności samych wczepów z każdej strony, a później szlifowanie i erkowanie wszystkich krawędzi, żeby po prostu nigdzie nie było żadnych zadziorów. To ma być... Każdy będzie to brał do ręki, dotykał i po prostu musi być idealnie gładkie. I tu Wam podpowiem jeszcze jedną fajną rzecz. Po zeszlifowaniu tej tacy papierem chyba 220, kiedy dotykając ręką wydawało się, że już jest wszystko idealne, wziąłem spryskiwacz z czystą wodą, spsikałem całą tacę na mokro. Po wyschnięciu wszystkie włoski się podnoszą, można zeszlifować papierkiem jeszcze raz i dopiero wtedy brać się za wykończenie. Ta taca wykończona jest w oleju naturalnym, bezbarwnym, tak więc nie nadała żadnego dodatkowego koloru. Zwiększyły się tylko tak naprawdę kontrasty. Troszeczkę jest przyciemnione, no bo wiadomo, że w czasie pracy z pyłem jest to wszystko jaśniejsze. Po nałożeniu oleju dopiero nabiera barwy. I tak wygląda gotowy produkt. Myślę, że efekt, którego oczekiwałem, udało mi się uzyskać. Moja żona jest bardzo zadowolona. Sprawdziła, mieści się wszystko, co trzeba. Udana realizacja. Oczywiście robiąc tą tacę, wykonałem kilka innych egzemplarzy. Tutaj na przykład mamy połączenie kilku gatunków drewna i wygląda to naprawdę fajnie. Także nie bójcie się eksperymentować. Mieszanie kilku gatunków, kilku kolorów drewna daje naprawdę fajne rezultaty. I to by było na tyle w temacie tacy.
Osobiście powiem Wam, że mam nadzieję, że ten temat do mnie nie powróci, bo nie podejrzewałem, jak bardzo pracochłonna będzie ta realizacja. Pochłonęło to naprawdę sporo czasu, aby wykończyć to do takiego stopnia. No ale czego się nie robi dla rodziny, prawda? Do usłyszenia w kolejnych materiałach już niebawem. Trzymajcie się.